Jolka?
No a kto? Lepiej mnie wpuść, zanim spadnę.
A kto powiedział, że chce ci pomóc?
No daj spokój. Wszystko ci wynagrodzę, tylko mnie wpuść. No już dłużej nie wytrzymam. Otwórz okno.
Dobrze, otworzę, tylko w sumie u mnie dużo się zmieniło.
Dobrze, wybaczam. Tylko otwórz okno, no już dłużej nie wytrzymam. Na górze jest blokada. No, no, a, a! Normalny?
Proszę?
No ulgowy tylko z legitymacją.
Yy, normalny. Poproszę.
Palący?
Ja?
A kto?
Już nie.
To w razie czego nie strzepywać na podłogę. Popielniczki są w wagonach na obu pomostach. Nie palący tak jak ja. Więc wiele nas łączy. Jak tu zagadać?
Opowiadanie o psie?
Kiedy ta młoda dziewczyna podchodzi do niego już jako dorosła kobieta i mówi: nie potrzeba smyczki, żeby chodzić przy nodze, nie na tym polega wierność.
Podwórkowy kundelek.
A jednak
Pamiętasz, jak patrzył?
wciąż to widzę.
Jego ufne brązowe oczy wybaczają z góry wszystko. Cierpliwie wierzą, bo już dawno wybrały. Nie cofną się przed niczym. Nie zwątpią nigdy.
Wystarczy jedno znajome gwizdnięcie, czuły znak, że wszystko jest tak jak dawniej, że można się przytulić i że czeka tysiąc ulubionych pieszczot.
I czułych słów. Aniele.
Archaiczna pozostałość paternalistycznej wizji świata, która wciąż pokutuje w społeczeństwie i każe nazywać kobietę aniołem. Aniołem, czyli nie człowiekiem, tylko czymś, co nie może normalnie, równoprawnie uczestniczyć w życiu społecznym. Ma być jedynie ozdóbką dla świata mężczyzn, odbierać y, rzekome hołdy w czasie do tego przeznaczonym, ale tylko wtedy, kiedy potencjalny czciciel, a właściwy posiadacz anioła ma na to ochotę. Anioł jest przez chwilę uwielbiany, a potem może robić co tylko chce, czyli większość czasu ma poświęcać na utrzymywaniu w odpowiednim stanie raju, do którego czasem zechce wstąpić mężczyzna. To ma być równouprawnienie? To, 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 to ma być partnerstwo? Nazywanie kobiety aniołem to także wyraz seksizmu jeszcze gorszy, bo przepełniony protekcjonalnym pobłażeniem dla słabszej płci. I to jest dopiero seksizm!
W życiu mi się nie skojarzysz z aniołem, przysięgam.